Dlaczego Twój rodzic Ciebie kontroluje, krytykuje i wtrąca się w Twoje życie, nawet jak Ty już jesteś dorosły, nawet jak Ty masz 50 lat, czy nawet 60, czy 30? I czemu cały czas czujesz, że przekracza Twoje granice? Rodzic przekracza Twoje granice. Wchodzi z buciorami w Twoje życie, wtrąca się, rozkazuje, krytykuje, wymusza coś na Tobie. Czemu tak jest? Otóż jest to taka zależność emocjonalna, która tak naprawdę powstała w dzieciństwie, tak jak większość naszych problemów, tam ma źródło. I chodzi teraz o tak zwane lekcje duszy, czyli ten rodzic, który się wtrąca w Twoje życie, który na przykład Ciebie krytykuje całe życie, to ma za zadanie nauczyć Ciebie akceptacji. Czyli krytyka to jest jakby uznanie, akceptacja samego siebie. To jest taka lekcja do nauki. Jeżeli rodzic wchodzi z buciorami w Twoje życie, wtrąca się, to czego on ma Cię nauczyć? Ma Cię nauczyć stawiania granic. Czyli potrzebujesz mu powiedzieć, nie chcę, żebyś się wtrącała, dam sobie radę. Ale uwaga, to nie jest takie proste, bo jeżeli rodzic będzie czuł, że w twojej, nawet jak ty mówisz do niego 100 razy, on tego nie będzie słyszał, póki nie poczuje, że w twojej energii się to zmieniło, że ty jesteś silna energetycznie, że ty jesteś zintegrowana. I dopiero wtedy, jeżeli on poczuje w tobie tą moc, że ty już umiesz stawiać granice, że ty faktycznie wierzysz w to, co mówisz, że to jest spójne, że to wynika z całego siebie. Jeżeli wtedy powiesz to ze spokojem, stanowczo, to on faktycznie przestanie się wtrącać do twojego życia. Ale uwaga, to nie jest takie proste, ponieważ też rodzice nas uczą takiej dojrzałości emocjonalnej, ja bym powiedziała. Czyli oni do tej pory będą nam wiercić dziurę w brzuchu, do tej pory będą nami zarządzać, póki my nie nauczymy się jakby takiej wewnętrznej odwagi, tak? Życia po swojemu, życia bez ich rady, bez ich oceny, bez ich akceptacji.
I często tak się trzymamy nawzajem, tak? Jest taka zależność. Można z tego wyjść, naprawdę. W każdym wieku. Ale jest też jeszcze coś takiego, że cierpimy i rodzic nam wywołuje, no takie jakby triggeruje nas, tak? Czyli doprowadza nas do łez, doprowadza nas do takich stanów, gdzie wytrąca nas z równowagi, gdzie my wpadamy w różne stany depresyjne, wpadamy w ogóle w różne ataki, paniki, strachu, nie wiadomo czego. Tak, jak to trwa latami, no to w końcu jakby nasz organizm czy nasze zdrowie emocjonalne po prostu już się poddaje i możemy mieć jakieś takie odcięcia, bo ten konflikt już tak długo trwa i my tak długo, przez tyle lat nie możemy sobie z tym poradzić, że czasem się zdarza, że po prostu no, trafiamy do jakichś szpitali i tak dalej, tak? Bo już nie dajemy rady. Jest tego wyjście, ale potrzebujesz zmierzyć się ze swoimi prawdziwymi uczuciami do rodzica. Czyli przyjść na sesję, tam jest, u mnie jest cały proces, jak się z tego wychodzi, etapami. Potrzebujesz zobaczyć swoje prawdziwe uczucia. To jest tak naprawdę wyjście z roli ofiary, bo jeżeli rodzic czuje, że może się wtrącać, traktuje się jak dziecko. Zakłada, że ty sobie sama nie poradzisz. A jest jeszcze coś takiego, jak rodzic się martwi. I czasem to odbierasz, że to jest troska o ciebie, że to jest jego zainteresowanie, że to jest dowód miłości, jak rodzic się martwi. No niestety rozczaruję cię dzisiaj, ale to wcale takie nie jest. Martwienie się rodzica jest raczej negatywne, ponieważ powoduje, że rodzic w ciebie nie wierzy. Na poziomie energetycznym powoduje obniżenie ciebie. Czyli ty wewnętrznie się czujesz, rodzic myśli o tobie wtedy, że ty sobie nie poradzisz, że ty jesteś nadal dzieckiem, że ty sobie nie dasz rady, że nie umiesz tego zrobić, nie wierzę w ciebie. Tak? Czyli rodzic jak się martwi, to nie wierzy w ciebie i tak naprawdę tobie szkodzi. Więc zobacz w prawdzie, jaka jest prawda, tak? Co rodzic ci tym robi? I postawienie granicy rodzicowi może dopiero, czyli to, co na początku mówiłam, że póki rodzic czuje, że może nam wtrącać się w nasze życie, może nam rozkazywać, może od nas wymagać, może nas doprowadzać do szału, to będzie to robił. Czyli takie póki rodzic nie poczuje tej spójności w nas. I jak można to zrobić? No trzeba, znaczy stawianie granicy energetycznej, żeby być spójnym, to naprawdę jest proces. To się nie dzieje tak. Trzeba przejść różne etapy, tak? Zapraszam na sesje holistyczne, da się to zrobić, tak? I wtedy się naprawiają relacje, nie tylko między rodzicem a tobą. Naprawiają się relacje w twojej rodzinie, z twoimi dziećmi, z partnerem. Ty zaczynasz inaczej się zachowywać, inaczej postrzegać swoje otoczenie, swoich bliskich i oni od razu też automatycznie odczują to i też zaczną się zachowywać inaczej. I da się pouzdrawiać całe rodziny. Ale potrzebujesz najpierw zacząć od siebie, tak? Czyli żeby się zmieniła, poprawiła twoja relacja, czy z rodzicami, czy z dzieckiem, czy z partnerem, to potrzebujesz, czy z rodzeństwem, to najpierw potrzebujesz uzdrowić energię w sobie i być taką spokojną, spójną całością. A to naprawdę nie dzieje się szybko. Natomiast każdy krok, każdy krok, gdzie zobaczysz, że masz na coś wpływ, że twoja relacja się poprawiła, że ty już podejmujesz inne decyzje, że ty potrafisz się z czegoś cieszyć, to jest naprawdę sukces. I jak się uzbiera tych sukcesów, jak pracujesz nad sobą jakiś czas, dużo, no to cały czas wzrastasz, cały czas rośniesz. I ja bardzo polecam. Czyli nie przerzucamy odpowiedzialności na rodzica, na cały świat. To on jest winny, on mnie krzywdzi, całe życie mnie nie akceptuje i ja całe życie cierpię. No właśnie trzeba to przerwać, możesz to przerwać, możesz to zmienić, ale potrzebujesz najpierw zintegrować to w sobie, zaakceptować siebie, tak? I energię w sobie od rodzica. I wtedy to dopiero może się zmienić. Możesz wyjść z trybu ofiary, z perspektywy ofiary. Nawet jak chodziłaś na terapię 2-3 lata i to nie zadziałało, to możesz to teraz zrobić, bo teraz są inne sprzyjające energie, holistyczna terapia działa szybciej, bo się od razu przechodzi do sedna sprawy, nie owija się w bawełnę, pokazuje się po prostu tak, o zobacz, to musisz zrobić, to musisz uzdrowić, zobacz to w sobie, zintegruj to.
Naucz się reagować w inny sposób. Wyucz się tego. Ćwicz przed lustrem. Stawianie granic. Postaw najpierw granice w wizualizacji. Wyobraź sobie, że mówisz do mamy, tak? Całe życie się bałaś powiedzieć jej czegoś. To tupnij nogą przed lustrem i powiedz spójnie, naucz się, powtórz to 10 razy, 20, 50. Aż w końcu będziesz miała siłę i odwagę powiedzieć jej to w taki sposób, że ona to usłyszy i zrozumie i przestanie ciebie dręczyć. Dziękuję za dzisiaj.